Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. W dzisiejszym filmiku pogadam sobie troszkę o paleniu obrazów, które wymagają bardzo dużo, które mają bardzo dużo szczegółów do wypalenia. Ten obraz jest praktycznie skończony, jest on na desce lipowej. Format obrazu jest to A cztery. Jednak specjalnie zostawiłam sobie taki kawałek, żeby nagrać, pokazać Wam, jak ja sobie poradzę z tym elementem, żebyście zaobserwowali, na jakie szczegóły zwracam uwagę. Jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że cały ten obrazek był palony trzema końcówkami. Mój pirograf jest to pirograf Razertip. Mam takie trzy końcóweczki, zaraz Wam tutaj je pokażę. Jedna to jest taka końcówka, którą używam najczęściej, można powiedzieć, że to jest mój faworyt. Ta końcówka natomiast bardzo fajnie sprawdza mi się przy e, robieniu takich ostrych e, kresek. Tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, na lipie nie jest łatwo uzyskać taką ostrą kreskę. Dużo takich kresek przy tym projekcie musiałam postawić. I dzięki tym właśnie kreskom tak naprawdę ta praca nabrała takiego kontrastu i wyrazu. No nie, nie pomijając oczywiście cieni, ale te kreski też fajnie, fajnie się tutaj dużą rolę odgrywają, powiem tak. Trzecią końcówkę, którą używałam, była to moja, można powiedzieć, samoróbka, a może raczej końcówka, która była dołączona do zestawu, ale ją zmodyfikowa- zmodyfikowałam po swojemu. Zaraz Wam ją tutaj gdzieś pokażę. Tej końcówki używam do cieniowania powierzchni większych. Jak została zrobiona? Ona została zrobiona z drucika. Drucik został ściśnięty, sklepany młotkiem na taką płaską, płaską blaszkę, można powiedzieć, i wygięty pod kątem. Tutaj widzicie, no mniej więcej taka, tylko ta jest jeszcze wygięta troszkę w inny sposób. Tamta była taka bardziej okrągła końcówka. Także tu macie te trzy końcówki, które zostały użyte przy robieniu tej oto pracy, którą będziecie mogli w całości zobaczyć pod koniec filmiku. Pominę już nakładanie, kalkowanie tego elementu, bo ten filmik już by trwał za długo.
Przyspieszymy tempo. Fajnie, żeby tak można było w realnym życiu sobie <laughs> przyspieszać i ciachnąć na przykład tą pracę zamiast w czterdzieści godzin, to załóżmy w cztery. No niestety życie to nie bajka, trzeba się napocić, żeby, żeby mieć dobry efekt. W poprzednim filmiku, gdy też pracowałam na drewnie lipowym, tylko wtedy paliłam portret, wspomniałam, że zawsze mam przyszykowany kawałek papieru ściernego do czyszczenia końcówki i kontroluję dosyć często tą końcówkę. Patrzę, czy nie ma już tego osadu za dużo. I tak faktycznie robię przy drewnie lipowym. Jest to drewno miękkie i tak jak mówiłam, miałam już taką sytuację, że ten osad mi ubrudził moją pracę, gdzie akurat wypalałam twarz. No i wtedy było bardzo mi niewygodnie to usuwać. Nie zawsze się to tak naprawdę dało usunąć. Więc na takich gładkich powierzchniach, gdzie wypalam, cieniuję, wtedy jestem przezorna i kontroluję tą y, końcówkę częściej i czyszczę ją częściej. Na tym, y, na tym projekcie y, też drewno lipowe, jednak tutaj y, mogłam sobie pozwolić na to, żeby jej po prostu nie czyścić. Nie miałam tej obawy, że gdzieś mi jakiś osad zostanie, dlatego że tutaj jest dużo takich, takich brudków, szmerów. To jest tutaj bezpiecznie mi było. Nawet niektóre efekty musiałam sama wypalać, żeby, żeby było bardziej tak naturalnie po prostu. No, końcówka też nie jest nieśmiertelna i takie czyszczenie kiedyś spowoduje, że ona mi zapewne po prostu pęknie, czego ja bardzo nie chcę. Dlatego czyszczę ją wtedy, kiedy naprawdę muszę. Jak już widzicie, pierwsze ciemne elementy są wypalone, czarne, kilka kresek jasnych sobie postawiłam. Delikatnych jasnych, dlatego że pomiędzy nimi będzie czarna przestrzeń i one wtedy znikną, nie będzie tego efektu takiego, takiego konturu po prostu. To, co wypalam, nazwijmy to, nie wiem, skrzynką. Nawet nie wiem, co to tak naprawdę jest, ale wiem, że ma ona takie części, które są z metalu, a na niej leży coś, coś drewnianego, jakaś deska, płyta, nie wiem co to jest, pokrywa jakaś drewniana, więc tutaj będę sobie cieniować Elementy metalowe gładkimi cieniami. Zrobię jakieś przybrudzenia, zachowam, postaram się zostawić te jaśniejsze refleksy, a na tej desce chciałabym uzyskać taką, taki efekt, że ona jest chropowata. Więc tam nie będzie miejsca na gładkości, tam będzie nakreskowane, namazane. Fajnie wypala mi się przy świetle dziennym. Jest to bardzo miła odmiana, kiedy człowiek przez całą jesień, zimę siedzi przy, przy lampie, gdzie to światło się odbija. Tutaj widać takie, takie naturalne kolory, jakie uzyskuję. Wypalane, wypalanie tego, gdzie ma to rozmiar dziesięć na dziesięć centymetrów na cztery, zajęło mi trzy godziny łącznie z kalkowaniem. Natomiast cały obrazek w formacie A cztery mniej więcej, bo nie liczę, nie mierzę tego czasu zegarkiem, ale mogę powiedzieć, że trzydzieści pięć godzin to na pewno było poświęcone na to. Także jak widzicie, im więcej czasu poświęcam na jakąś pracę, którą wypalam, tym, tym lepszy efekt uzyskuję, jeżeli oczywiście komuś zależy na takim efekcie. I choćbym chciała tutaj pokombinować, aby coś przyspieszyć, no nie da się. Nawet jeżeli podkręciłam gdzieś temperaturę, nie podobało mi się to, że ten pirograf się już mnie nie słucha, że gdzieś tam coś za mocno przepalę, że już nie jest to tak, jak powinno być. No i wracałam do tej swojej temperatury, którą, z którą, z którą czułam się po prostu bezpiecznie. Moje wypalanie jest to czyste kopiowanie, można powiedzieć, e, obrazu. Ja nie wstaję rano i nie mam w głowie jakiejś wizji, o, to bym chciała przekazać Wam i wypalam sobie coś, czego jeszcze nie było. Jeżeli dostaję takie zlecenie, gdzie klient jasno i wyraźnie mówi, chcę takie coś, chcę taki obrazek, no ja tutaj nie mam pola do popisu, żeby, żeby się wykazać, żeby zrobić coś po swojemu. Wykazuję się w ten sposób, że staram się jak najbardziej dokładnie potrafię, na ile moje umiejętności, możliwości pozwalają odzwierciedlić ten obraz wedle oryginału.
Czy to jest sztuka, czy nie sztuka, nie wiem. Na pewno wiem, że sztuką jest włożyć w to tyle pracy i serca i zaangażowania, żeby to dopracować, żeby uzyskać to, czego oczekuje ta osoba, która czeka na ten obraz. Jeśli słyszę czy czytam takie opinie na temat tego realistycznego palenia, że to nie jest sztuka, coś po prostu skopiować, no to zupełnie się z tym nie zgodzę. I też nie jest prawdą, że w tym, w tym wypalaniu nie ma nas, że my tam nie daliśmy nic od siebie. Ponieważ paląc te obrazy, obrazy dla kogoś, tak jak mówiłam, no mam jasne wytyczne, czego ta osoba chce, czego ode mnie oczekuje i widząc reakcje, jakie moje prace potrafią wzbudzić, jakie emocje, jest dla mnie największą nagrodą. Ja wiem wtedy, że mój ten trud i to serce, które włożyłam w to, zostało docenione. Jeżeli wypalałabym to, co ja chcę, nawet jeżeli bym coś tam krzywo pociapała, przypaliła za mocno, nierówno, ja zawsze mogę powiedzieć, tak miało być, tak chciałam, takie było moje zamierzenie. No a tutaj niestety nie ma miejsca na to. Więc dla mnie osobiście pirografia jest sztuką i nieważne, czy palimy według swojej wizji, swojego widzimisię, swojego pomysłu, czy tak jak ja paląc staram się kropka w kropkę <laughs> wypalić to, co jest, to, co jest na obrazku. No, podsumowując, lubię, jeżeli ktoś ma szerszy kąt myślenia, widzenia. I taki to właśnie ze mnie jest filozof. Będę chyba kończyć te pogaduchy moje, ale dobrze sobie czasem pogadać, zwłaszcza jak nikt nie przerywa. E, następny filmik już nie będzie na drewnie lipowym. Będzie to nowe drewno, dla mnie też nowe, świeże. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie mi się na nie pracowało. E, postaram się nagrać filmik i podzielić się z Wami e, odczuciami. E, jeszcze wracając do mojego pirografu, tak jak mówiłam, jest to pirograf firmy Razertip i chciałabym w, w kolejnym filmiku, może nie w kolejnym, ale w innym, troszeczkę też Wam o nim poopowiadać.
ponieważ dużo ludzi też pytało mnie, jak on się sprawuje, czy jest wart swojej ceny i takie. To bardzo dużo pytań padało, więc taki filmik też postaram się dla Was nagrać, także bardzo Was zachęcam do polubienia, jeżeli ten filmik Wam się podobał, do subskrypcji kanału i dzwoneczek, żeby być na bieżąco, żebyście mogli się dowiedzieć, jakie to drewno będzie, jakie drewno wpadło mi w łapki. A tymczasem się z Wami żegnam. Jeżeli macie ochotę, obejrzyjcie ten filmik do końca. Cały gotowy już obraz będzie pokazany na końcu. I mam nadzieję, że jeszcze do mnie zajrzycie na mój kanał. Cześć!
Vi fann varann när jag vuxit upp. Jag bad om ursäkt om jag inte var där för dig när du var ett litet barn. Jag var för liten för att se. Du var en del av mig och jag en del av dig. Du älskade du. Jag kunde vända mig till dig om allt. Du visste vem jag var. Jag kunde vara mig själv med dig. Du fick mig att må bra. Du brydde dig så om oss. Du var så lätt att reta, så lätt att reta upp. Så lätt att reta upp. Vi var, vi är, vi var, vi är, vi var syster och bror. Vi var, vi är, vi var, vi är, vi var syster och bror.
Det blev dags för dig att gå. Jag vet inte vart. Någonstans långt härifrån. Jag kommer sakna dig så. Det vet jag att du vet. Jag hoppas och jag tror att där så får du ro. Där så får du ro. Vi var, vi är, vi var, vi är, vi var syster och bror. Vi var, vi är, vi var, vi är, vi var syster och